Nie wiem, czy można być gotowym na ten moment, w którym budzisz się pewnego dnia i nie poznajesz osoby, która obok ciebie leży. Niby to jest osoba, z którą żyjesz od lat. Niby to jest osoba tak naprawdę, którą znasz. Ale dzisiaj wstałeś i nie wiesz, kim ta osoba jest. Na pewno nie jest tą samą osobą, którą poznałeś lata temu. Na pewno nie jest tą samą osobą, która rozbudziła w tobie te wszystkie dobre uczucia. Bo prawda jest taka, że ta osoba się zmieniła. Zmieniła się na gorsze pod twoimi oczami i kiedy mogłeś reagować, nie zrobiłeś nic. I to nie jest twoja wina, bo prawda jest taka, że tak długo jak kochamy, mamy nadzieję, że ktoś się zatrzyma, że ktoś jednak zrozumie, że ta miłość sprawi, że nie przejdzie tej granicy, z której już nie ma powrotu. Ale niestety życie jest takie, że wielu ludzi nie zważa na innych. W wielu ludziach zachodzi przemiana, której nie jesteśmy w stanie powstrzymać. I wtedy przychodzi dzień, kiedy nie poznajemy tej osoby, którą przez tyle lat kochaliśmy. Kiedy zdajemy sobie sprawę, że to już koniec, że to, co było, już nigdy nie wróci. I wtedy przychodzi pustka i smutek. I to normalne. Prawda jest jednak taka, że to nie koniec. Być może właśnie tak miało być. I to jest właśnie początek czegoś, czego nigdy nie widziałeś, bo nie chciałeś. Bo chciałeś wierzyć, że to, co było, będzie wieczne. Nigdy się nie skończy. Prawda jest jednak taka, że nigdy nie miałeś wyboru. Bo ta druga strona już dawno podjęła decyzję. Teraz jest pytanie, co z tym zrobisz? Ale tą decyzję musisz już podjąć sam. Pozdrawiam.